Błaszczak z zarzutami, czy odtajnienie dokumentów było zgodne z prawem? Wprowadzenie. Prokuratura Okręgowa w Warszawie postawiła zarzuty byłemu ministrowi obrony narodowej, Mariuszowi Błaszczakowi, w związku z odtajnieniem w 2023 roku części planu użycia Sił Zbrojnych RP Warta. Sprawa wywołała szeroką debatę publiczną na temat granic odpowiedzialności ministrów, jawności informacji oraz bezpieczeństwa narodowego. 1. Zarzuty wobec Błaszczaka. Mariusz Błaszczak usłyszał zarzuty przekroczenia uprawnień jako szef MON. Prokuratura zarzuca mu, że odtajnienie dokumentów mogło narazić bezpieczeństwo państwa na szwank. Dokumenty dotyczyły strategii obronnej Polski w razie konfliktu zbrojnego. 2. Prawo do odtajnienia dokumentów. Prokurator podpułkownik Marcin Maksjan przyznał, że minister obrony narodowej ma prawo znosić klauzule tajne i ściśle tajne. Jednak podkreślił, że decyzje te muszą być podejmowane z zachowaniem przesłanek merytorycznych, co w tym przypadku budzi wątpliwości. 3. Kontekst polityczny. Odtajnienie dokumentów miało miejsce w trakcie kampanii wyborczej w 2023 roku. Błaszczak wykorzystał je w materiałach wyborczych, co zdaniem prokuratury mogło być działaniem na szkodę interesu publicznego. 4. Reakcja Błaszczaka. Były szef MON nie przyznał się do zarzucanych czynów. Twierdzi, że działał zgodnie z prawem i miał obowiązek ujawnić dokumenty, aby pokazać opinii publicznej strategię obronną rządu PO-PSL z 2011 roku. 5. Manifestacja poparcia. Przed budynkiem prokuratury odbyła się manifestacja poparcia dla Błaszczaka, w której uczestniczyli politycy PiS, w tym Jarosław Kaczyński. Prezes PiS nazwał zarzuty aktem antypolskim i podkreślił zasługi Błaszczaka w modernizacji polskiej armii. 6. Krytyka prokuratury. Obrońcy Błaszczaka złożyli wniosek o wyłączenie prokuratora prowadzącego sprawę, argumentując, że jest on zaangażowany politycznie. Wniosek został jednak odrzucony przez prokuraturę okręgową w Warszawie. 7. Eksperci o sprawie. Eksperci prawni wskazują, że sprawa może stać się precedensem w kwestii odpowiedzialności ministrów za decyzje dotyczące odtajniania dokumentów. Podkreślają również, że granice jawności informacji muszą być jasno określone. 8. Potencjalne konsekwencje. Za zarzucane czyny Błaszczakowi grozi kara od roku do 10 lat pozbawienia wolności. Prokuratura zapowiedziała, że akt oskarżenia może zostać skierowany do sądu w ciągu najbliższych miesięcy. 9. Debata publiczna. Sprawa wywołała szeroką debatę na temat jawności informacji, odpowiedzialności polityków oraz granic prawa w kontekście bezpieczeństwa narodowego. Opinie publiczne są podzielone, a sprawa budzi emocje zarówno wśród zwolenników, jak i przeciwników Błaszczaka.
10. Międzynarodowy kontekst. Podobne przypadki w innych krajach pokazują, że decyzje dotyczące odtajniania dokumentów zawsze budzą kontrowersje. W Stanach Zjednoczonych czy Wielkiej Brytanii takie sprawy często kończą się długimi procesami sądowymi. Podsumowanie. Sprawa Mariusza Błaszczaka to przykład złożoności decyzji politycznych i ich konsekwencji prawnych. Ostateczny wyrok w tej sprawie może mieć dalekosiężne skutki dla polskiej polityki i systemu prawnego. Wnioski. Granice odpowiedzialności. Sprawa podkreśla potrzebę jasnych przepisów dotyczących odtajniania dokumentów. Polityczny kontekst. Decyzje podejmowane w trakcie kampanii wyborczych mogą być postrzegane jako motywowane politycznie. Bezpieczeństwo narodowe. Odtajnianie dokumentów musi być zawsze zgodne z interesem państwa. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostepnij.pl. Razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.